Hejka kochani, w tym filmiku pokażę Wam moją poranną rutynę. Będę mówiła trochę przyciszonym głosem, bo wszyscy jeszcze u mnie śpią. I tak zawsze zaczynam od zaścielenia łóżka, żeby to było szybciej, to tak zrobię. No chociaż. Łóżko zaścielone, teraz zawsze się przebieram. Teraz akurat jestem w piżamie, ale zaraz wam pokażę moje domowe ubranie. No i jestem już w domowym ubraniu, to teraz zawsze idę myć zęby. No i jestem tutaj i zawsze myję zęby. Mam już umyte zęby i teraz zawsze idę rozczesywać włosy, bo mam zawsze zaplątane. No i mam już rozczesane włosy. Zwykle potem idę jeść śniadanie, ale ja już zjadłam śniadanie przed nagrywaniem tego filmika, więc pa pa!